Czy jest pani szczęśliwym człowiekiem?
Bardzo szczęśliwy, że jest piękny dzień, świeci słońce.
Jaki jest powód, że jest pani szczęśliwym człowiekiem? A z rana pani co tak najbardziej poprawia humor? Tak jak pani wstanie na przykład?
I czy jest słońce? Jak jest słońce, to jest od razu piękny dzień.
A no nie, ma inne rzeczy jakieś, e, rodzina są ważne, pieniądze, no nie wiem. I, e,
No pewnie rodzina, jak wszystko jest w porządku, są szczęśliwi, to i ja jestem szczęśliwa.
jakie pani ma teraz zainteresowania w wolnym czasie, hobby i tak dalej?
<laughs> Zainteresowania moje biegam, jeżdżę na rowerze.
Czy, czyli sport, tak?
Tak.
Jak dbać o zdrowie oprócz sportu? Dieta jakaś, no nie wiem.
No pewnie, że tak, trzeba się zdrowo żywiać. Nie jeść tych, tych gotowych zupek chińskich na przykład.
Czyli pani dba, dba o zdrowie, tak?
Tak, jak najbardziej.
Y, jakie, y, czy są jakieś rzeczy, które pani żałuje w przyszłości, czyli pani by zmieniła?
Jakbym się zastanowiła, to może i tak, ale na teraz to chyba nie.
Jakie marzenia ma pani jeszcze?
E, marzenia. To co tu?
No chociaż jedno.
Podwyżki <laughs> i podróże dookoła świata.
To, to... Y, jakie kraje pani by chciała zwiedzić?
Wszystkie, jakie tylko są, gdzie nie byłam.
Tak? Czy w podróże? Czego pani mogę życzyć jeszcze na koniec?
Tak,
No co?
<laughs> Tak?
No zdrowia!
szczęśliwym,
No
Y, zdrowie, tak?
szczęśliwą kobietą.
pewnie, jak zdrowie to i
Jaki jest powód?
No wszystko układa się fajnie, dzieci wykształcone, zdrowie dopisuje.
Czyli, czyli rodzina najważniejsza, tak? Zdrowie.
Oczywiście.
A coś oprócz tego jeszcze?
Zdrowie, yy, zdrowie dzieci yy, i kasa.
Kasa musi być.
Kasa jak jest, to jest dobrze. Tak.
Ale nie jest, ale jest najważniejsza?
Musi być do tego szczęścia nie najważniejsza, ale do szczęścia jest potrzebna, oczywiście.
Ale przydałaby się. Y, a nie przytłacza panią ta sytuacja na świecie?
A bardzo mnie przytłacza, oczywiście, ale nie mam wpływu na nią.
Unika pani tych... Ale ogląda pani całymi dniami, czy stara się pani unikać, żeby, żeby nie...
Nie, nie, nie całymi dniami, ale jestem w temacie.
No, no coś musi pani wiedzieć, wiadomo.
Jestem w temacie, oczywiście, tak.
Czy żałuje pani czegoś w swoim życiu? Co by pani mogła cofnąć czas? Co by pani zmieniła?
A to du- dużo bym zmieniła, ale to jest tajemnica.
Nie chce pani mówić.
Nie.
A jakieś hobby pani ma teraz, zainteresowania? Czym pani się zajmuje w wolnym czasie?
No, jestem emerytką, ale uwielbiam podróże, uwielbiam pomagać moim dzieciom, tak, wypie- wypiekać im ciasta pyszne.
Tak? Gdzie te podróże?
Podróże, no, wszędzie, gdzie się da i w Polsce.
Y, gdzie pani była ostatnio, tak? Jakie pani, jakie pani poleca miasta w Polsce?
W Polsce polecam Zakopane, jak najbardziej polecam miasta nad morzem, miejscowości. Polecam nasze piękne miasta jak Kraków, Warszawa, Poznań, Wrocław i wiele jeszcze innych, ale akurat no, w tej chwili nie.
A wypieki jakie pani robi dokładnie?
A różne ciasta, różne serniczki, pierniczki, ciasteczka.
Y, czy, czy, czy ciasta? Ale tylko dla, dla siebie, czy tak y, dla komuś też, na zlecenie?
Nie, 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 bo ja mam do zrzucenia kilka kilogramów, więc wie pan, muszę się oszczędzać.
Aha.
Ale dla dzieci bardzo chętnie, tak, dla dzieci bardzo chętnie, czy na okoliczności jakieś.
Y, ostatnie pytanie. Co pani poprawia z rana humor najbardziej? Jak pani wstaje tak z rana na przykład...
A jak jest słoneczko, ciepło, pięknie, tak, tak, tak jak teraz.
Czy słoneczko? Y, czego pani mogę życzyć?
Zdrowia przede wszystkim i pokoju na świecie.
Dużo zdrówka. I pokoju na świecie.
Tak.
Dziękuję, miłego dnia. Do widzenia.
Dziękuję pięknie, wzajemnie.